Witajcie, kochani. Dzisiaj troszeczkę o hortensjach. Ja mam kilka krzaczków hortensji różowe i hortensje białe Anabel. One, jak widać, już opuszczają piękne kwiatostany, będą kwitły. Jaką ziemię pod te hortensje? Otóż nieprawdą jest, że hortensje lubią kwaśną ziemię. Hortensje lubią lekko kwaśną ziemię. Zatem jeżeli będziecie sadzić, to owszem, można troszkę dosypać do rodzimej ziemi, czy tej ziemi kwiatowej, troszeczkę torfu, natomiast nie tylko i wyłącznie. Tak dla lekkiego podtrzymania kwasowości ziemi możecie dorzucić troszeczkę kory wokół, kory z drzew iglastych. One przez moment będą zakwaszały i będą podtrzymywały prawidłowy pH tej hortensji, dla tej hortensji. Na razie Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć, pa pa.